W dzisiejszym filmie będzie sporo motywacji do sprzątania domu. Zajmę się dzisiaj kuchnią i salonem. Sprzątanie zajęło mi około 2 godziny i przez ten czas można zrobić naprawdę sporo. Zapraszam. Każde sprzątanie zaczynam od włączenia pralki, nawet jak nie sprzątam, to pralka i tak chodzi, to jest standard. Albo pralka, albo zmywarka. Zabieram się za sprzątanie najpierw kuchni, muszę posprzątać rozgardiaż po śniadaniu. Jest sobota przed południem, także mamy wszystko tak troszeczkę później. Nie opróżniłam jeszcze rano zmywarki, także teraz będzie na to czas. Generalnie w tygodniu zmywarkę nastawiam wieczorem i rano jak wstaję o 6 rano, zanim jeszcze wszyscy wstaną, robię sobie kawę i zanim kawa się zrobi, już mam zmywarkę opróżnioną. Dzień dobry, jestem Aga, witajcie na kanale Kawa Najpierw. To moje sobotnie sprzątanie kuchni to taki trochę spontan, bo miałam zaplanowane na ten dzień tylko i wyłącznie pranie i sprzątanie dokładne salonu, a ta kuchnia to taka trochę lawina wyszła. Posprzątałam naczynia, opróżniłam zmywarkę, powkładałam brudne naczynia do zmywarki, umyłam, posprzątałam blaty i zobaczyłam, że jest trochę kurzu na parapecie, więc zdjęłam kwiatki z parapetu. Przetarłam parapet, więc jak już przetarłam parapet, to przy okazji umyłam okno. Jak umyłam jedno okno, to przy okazji umyłam drugie okno. Potem tak patrzę, jest uciapciana lodówka odciskami palców, więc też przetarłam. I wiecie, taka lawina porządków. Jak zobaczysz jeden efekt taki malutki, to masz ochotę na więcej. Także to jest bardzo fajna lawina takich wydarzeń. Gdyby nie to, że po południu miałam zaplanowane wyjście z moimi dziewczynami z zespołu, ze śpiewania, to pewnie sprzątałabym dalej. Ogólnie sprzątanie kuchni i salonu, takie naprawdę porządne, zajęły mi tylko 2 godziny. Uważam, że to jest tylko, bo powierzchnia jest dość spora. Nagrywałam przy okazji, także też parę ładnych minut trzeba doliczyć, żeby ustawić statyw i tak dalej. Także jeżeli nie nagrywacie, to naprawdę dużo szybciej to wszystko idzie. Tutaj do mycia zlewu używam Cillit Bang. Niekoniecznie odpowiada mi zapach tego płynu, ale jak już jest, to chcę go skończyć. I następnie do zlewu nalewam wodę i odrobinę Zoflory. Zoflora jest to taki koncentrat dezynfekujący. Także wszystkie ściereczki, gąbeczki, które macie do mycia naczyń, też można wrzucić do tej wody z Zoflorą i to wszystko fajnie się zdezynfekuje. Poza tym świetnie pachnie, jest dużo różnych zapachów, także możecie wybrać coś dla siebie. Ja tutaj mam taki akurat zimowy, także cynamon. Ja lubię zapach cynamonu. W każdym razie, jeśli chodzi o meble, to bardzo fajnie te meble po tej Zoflorze błyszczą, także polecam serdecznie. I myję też tą Zoflorą okna.
Mokra ścierka wodą z Zoflorą i potem żółtą ściereczką z Viledy przecieram, tak jakby poleruję to wszystko. I okna naprawdę są super. Nawet rano jak mi słońce świeci po szybach, to nie ma żadnych smug. Także naprawdę żółta ściereczka z Viledy, wcześniej woda z Zoflorą i to jest naprawdę świetny duet. Polecam. Tutaj używam jeszcze kurzołapki takiej na wysuwanym statywie i naprawdę świetnie się sprawdza. Można tym dotrzeć w wysokie miejsca, nie trzeba stawać na drabinie czy na krześle. Mam nadzieję, że w sobotę odpoczęliście po sprzątaniu. Ja Wam życzę miłego tygodnia całego, bo jest dzisiaj, jak oglądacie ten film, poniedziałek, także mam nadzieję, że zyskacie odrobinę motywacji do tego, żeby posprzątać. Ja wtedy, kiedy Wy będziecie oglądać ten odcinek, będę sobie sprzątać i nagrywać kolejny odcinek, także mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Tutaj właśnie otwieram sobie nową ściereczkę od Viledy. Ona ma bardzo fajną fakturę takiej gąbki, świetnie nadaje się do okien i przede wszystkim, jak już mam taką ściereczkę zużytą i niekoniecznie pasuje do okien, bo ta ściereczka po kilku praniach zużywa się i jednak gdzieś tam te takie smugi na oknie zostają, to ona świetnie nadal nadaje się do wycierania kurzu i nawet jak macie więcej kurzu, szczególnie na górze mebli, to ta ściereczka fajnie zbiera ten kurz. Te farfocle nie zostają na meblach, także naprawdę polecam. Vileda zrobiła tutaj naprawdę fajną robotę.
You make me feel even though I'm off. Subtract what's left and carry my heart. Believe in what we got. Pay no attention what you've been taught. You plus love plus me. 1 plus 1 makes 3. How can this be? You and me make you make me feel even though I'm off. Subtract what's left and carry my heart. Believe in what we got. Pay no attention what you've been taught. You plus love plus me. 1 plus 1 makes 3. How can this be? You and me make a prime number.
I zabieram się już po kuchni za salon. Nie jest to takie gruntowne sprzątanie, bo nie wycieram kurzu z sufitów, ze ścian dokładnie, jak mam to w takim już moim rytuale sprzątania generalnego, biorę takiego mopa z końcówką przyciągającą kurz i przecieram właśnie dokładnie cały sufit, całe ściany, myję futryny dokładnie z góry na dół wodą, płynem. Teraz po prostu przecieram wszystko z kurzu, myję okna, odsunę sofkę, poodkurzam ją dokładnie i krzesła, i fotele. Także będzie to takie solidne sprzątanie, ale nie takie generalne. Generalne sprzątanie zostawiam sobie już na zakończenie roku szkolnego, jak już będą wakacje. Nie będę miała innych obowiązków związanych właśnie z wożeniem dzieciaków, czy z jakimiś lekcjami, czy czymkolwiek. Bo to takie generalne sprzątanie zajmuje naprawdę sporo czasu i jak jestem taka rozbita, że mam kilka rzeczy jeszcze w międzyczasie do zrobienia, to to jest trudne, bo wtedy zostaje taki rozgardiaż czasami nawet do wieczora, a tak w ciągu jednego dnia zrobię sobie każde pomieszczenie. W każdym razie tutaj też do sprzątania używam wody z Zoflorą. Naprawdę zapach w pomieszczeniu jest potem taki fajny, świeży. Ten zapach nie jest taki duszący, jak mają to niektóre płyny. Także jest całkiem spoko. Odkurzam dywan, potem odkurzę wszystkie krzesła. Ja lubię sprzątać strefa po strefie, bo ja mam dzieciaki, mam sporo rzeczy na głowie, czasami dostanę telefon, że gdzieś muszę jechać i generalnie jak mam jedną strefę chociaż posprzątaną, to już tam jest czysto, a potem odkurzenie podłogi czy umycie to już można zrobić wieczorem nawet, jak się wszystko już ogarnie. Natomiast jakbym miała najpierw poodkurzać wszystkie krzesła, sofę i fotele, potem gdzieś tam odkurzyć z kurzu listwy przypodłogowe, to tak jakbym miała wszystko po kolei robić, to ja bym miała na środku salonu wszystkie meble przez pół dnia, jak nie więcej. A tak jak mam strefa za strefą posprzątane, to tak wydaje mi się, że idzie to dużo bardziej gładko. Każdy ma inny system sprzątania, każdy musi wypracować sobie swój własny, także też nie ma co gonić za trendami, bo trendy nie zawsze się sprawdzają. Każdy dom jest inny, każdy człowiek jest inny, także miejmy też to na uwadze, sprzątamy dla siebie, a nie tak jak ktoś nam z góry powiedział. To tak nie działa.
It's easy to remember where I started. Doors that opened up, a place I long to find. My fear and money disregarded for another time. No, I didn't know it. Hit me out of nowhere.
No, I didn't know it, but I had to go there. Take me back to the place I'm missing. Oh, I wanna catch a fever in the underground. No amount of nothing that can replace. I remember dreaming, rolling up just to get away. I'm screaming now or never to people I don't know. Yesterday is far enough away to see the difference. No, I didn't know it was coming out of nowhere. No, I didn't know it, but I had to go there. Take me back to the place I'm missing. Oh, I wanna catch a fever in the underground. No amount of nothing that can replace. I remember dreaming, rolling up just to get away. Just to get away. Just to get away. Take me back to the place I'm missing. Oh, I wanna catch
Stół w strefie jadalnianej ogarnięty, sofka ogarnięta i zabieram się za część teraz taką wypoczynkowo-roboczą. Tutaj fotele, na stoliku dużo rzeczy też się zbiera często. Zostawiamy też na fotelach czasami takie podręczne rzeczy, które mają iść na górę. Także tutaj wszystko muszę dokładnie wyczyścić. W tym stoliku też zebrało się już trochę kurzu, także właśnie taka miotełka fajnie się sprawdza. Za fotelami, szczególnie latem, zbiera się sporo kurzu, gdzieś tam wędruje to wszystko za fotele, także tam trzeba sprzątać naprawdę dość często, dużo częściej niż za sofką, bo sofka jest tak jakby za drzwiami od tarasu i tam jakby zbiera się mniej kurzu, a tutaj wszystko jest centralnie naprzeciwko drzwi tarasowych i ten kurz idzie centralnie za fotele. Ale fotele są leciutkie, także nie ma to żadnego problemu. W każdym razie bardzo fajnie mi się sprząta właśnie strefa za strefą, bo już teraz 3 strefy mam posprzątane, potem jak jest troszeczkę luźniejsza <laughs> Niesamowite to jest. Jak jest luźniejsza chwila, to można wtedy dokładnie sobie dokończyć sprzątanie innych rzeczy, jak tutaj właśnie mycie okna na przykład zostawiłam sobie na chwilę później. W międzyczasie wstawiłam obiad też, także naprawdę w domu jest zawsze coś do zrobienia. Jak nie pranie, gotowanie, to sprzątanie. Zawsze się znajdzie coś do roboty i nigdy nie ma nudy.
Right, don't change it up. We don't need to take this too far. We're feeling it right where we are. You got me underwater. I can't get enough. Where could this be going? I think you know. All your cards are showing.
Obiad nastawiony, kuchnia, salon posprzątane, odkurzone, mycie podłogi zostawiam sobie na poniedziałek, bo tak jak mówiłam, w weekend chodzimy w butach po domu, także nie ma sensu myć podłogi, która zaraz i tak będzie jeszcze raz do mycia. Także dom jest dla nas, a nie my dla domu. Trzeba sobie robić tak, żeby nam było w tym domu miło, przyjemnie, wygodnie przede wszystkim. Także tak działamy. I tak jak widzicie, Zoflora tutaj zrobiła naprawdę fajną robotę. Ja Wam dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że zyskaliście trochę motywacji do posprzątania u siebie, chociaż drobnych, gdzieś tam kosmetycznych poprawek w swoim domu. Jest czysto, jest przyjemnie, można teraz odpoczywać. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
I breathe you in. I breathe you in. I'm falling underwater, no more I can't get enough. Maybe we're too young to keep this right. Don't change it up. We don't need to take this too far.